Wejdźmy trochę głębiej. Na przykładzie Warszawy, to jest też miasto, w którym najlepiej się czuję, najlepiej mam największą ilość danych, więc zebrałem wam szczegółowe tutaj zestawienia teraz odnośnie tego, no dobrze, ale najem długoterminowy też może być robiony inaczej niż po prostu wynajem całego mieszkania. I tutaj widać właśnie takie zjawisko, że ta kawalerka 4%, trzypokojowe mieszkanie 3,4%. W związku z tym takie większe mieszkania 50 metrów plus, czasami 60-metrowe, mają wynajmowane w całości rentowność mniejszą. I dlatego też nie cieszą się zainteresowaniem inwestorów. Ten rynek też jest płytszy, mieszkania są mniej płynne, trzeba wydać nominalnie większą kwotę, żeby zakupić takie mieszkanie, więc po co kupować takie mieszkanie duże? Ano po to, żeby je wynajmować na pokoje. I to jest właśnie ta nisza, w której ja się usadowiłem. Jak oglądałeś jakiekolwiek moje filmy, to już o tym wiesz, że jestem tu zupełnie nieobiektywny, po prostu uwielbiam najem na pokoje, ale ja go uwielbiam nie dlatego, że mi się spodobał, tylko dlatego, że mnie przekonał argumentami liczbowymi, merytorycznymi, prawnymi, kwestia ryzyk i tak dalej. No i tu jest jeden z tych argumentów. No bo skoro to mieszkanie trzypokojowe wynajmowane w całości daje 3,4%, a wynajmowane osobno na trzy oddzielne pokoje daje 5,2%, no to dlaczego by tego nie robić? No oczywiście jest wymagany jakiś nakład inwestycyjny, tak, ale dla prawie 2 punktów procentowych większej rentowności to naprawdę jest o co walczyć. I na tym właśnie polega magia wynajmowania mieszkań na pokoje, między innymi, że zwiększa rentowność, już pomijając to, że obniża ryzyka. Dla przykładu takie mieszkanie wynajmowane na pokoje, no to z każdego takiego pokoju masz, nie wiem, 1600 zł, zależy oczywiście od dzielnicy, od samej wielkości mieszkania, ale pokoju, ale możesz liczyć 1600 zł od pokoju. W związku z tym tu na przykład takim mieszkaniu trzypokojowym taki przychód będzie 4800, to już naprawdę są istotne kwoty.